Cywilizacyjnym to była właśnie Trzecia Rzesza. My z Adamem ciągle do tego wracamy, dlatego że moim zdaniem to, co się tam wydarzyło, zostało wszystko zepchane pod dywan, zostało zatuszowane, nie zostało tak naprawdę przepracowane, nie zostało zrozumiane i dlatego mamy teraz to, co mamy. Dlatego, że to był właśnie ten moment w historii ludzkości, kiedy przyszli ludzie i którzy powiedzieli, że te dwa i pół tysiąca lat odrzucamy. Dlatego, że nie ma obiektywnej prawdy. Co Niemcy mówili? Nie ma obiektywnej prawdy, jest niemiecka nauka. Jest nauka tylko dla Niemców. Tą nauką był między innymi rasizm, który zakładał, że Niemcy mają mieć prawo, żeby panować nad innymi, że pewne narody w ogóle nie mają prawa istnieć, bo w ogóle nie ma żadnej obiektywnej etyki, nie ma uniwersalnych praw, bo to każdy ma swoją własną prawdę. Niemcy byli premodernistami. Taka jest prawda. Oni stworzyli pewien mit, tyle że był to pewien mit zbiorowy. Mit, który odrzucał ideę obiektywnej prawdy, mit, który zrywał całkowicie z chrześcijaństwem, mit, który zrywał całkowicie z oświeceniem, który zrywał całkowicie z dziedzictwem greckim, całkowicie z dziedzictwem rzymskim i tak naprawdę cofał ludzi do jakiejś mentalności prymitywnej. Mentalności prymitywnej, która działała tylko na podstawie jakichś najniższych impulsów, nienawiści, wściekłości, agresji, żądzy posiadania, bez jakiegokolwiek zahamowania moralnego i zastanawiania się tak naprawdę nad tym, co my robimy. Owszem, za tym wszystkim stała funkcjonująca świetnie technika, która właśnie była dziedzictwem tego świata, który oni całkowicie zakwestionowali, prawda? Więc tutaj było, było to właśnie, był ten przykład tego prawdziwego zakłamania. Gdyż z jednej strony odrzucili cały ten świat nowoczesny, ale z drugiej strony technikę sobie zostawili, prawda? I teraz, jak czytamy chociażby właśnie te książki Harariego, który tak naprawdę odwołuje się do tej samej ideologii i nawet tego nie ukrywa, ponieważ on jest socjaldarwinistą i wprost mówi o tym, że ludzie zostaną podzieleni na dwie kasty, tych nadludzi, którzy będą mieć wszystko i podludzi, którzy nie będą mieć nic. Tylko podmiot, można powiedzieć, uprzywilejowany jest inny, bo oczywiście to już absolutnie nie ma nic wspólnego z narodem niemieckim czy społeczeństwem niemieckim, tylko z pewną globalistyczną kastą najbogatszych ludzi, ale można powiedzieć, esencja jest ta sama. I Harari tak samo mówi, to wszystko, co stworzyła Grecja, Rzym, chrześcijaństwo, to jest tylko mit. To jest tylko iluzja zbiorowa. Do tego jeszcze dochodzi buddyzm, prawda? Wszystko jest iluzją, prawdy nie ma, my sobie tylko to wyobrażamy. Więc to wszystko, co do, czym do tej pory żyliśmy, to była tylko iluzja. Ale nauka, nauka nie jest iluzją. Wszystko jest iluzją, prawdy obiektywnej nie ma, umysłu nie mamy, duszy nie mamy, Boga nie ma, nie ma obiektywnych praw przyrody, ale jest nauka.
Tak jakby nauka była wyjęta z tego wszystkiego, co mówi.